Witam, witam. Wiem, że słyszycie mnie bardzo słabo ogólnie, bo się okazuje, że mi siada mikrofon w telefonie. Koszt tej wymiany tego to granicu stówy, bo to jest akurat wbudowane na panelu w telefonie, czyli cały panel trzeba wymienić. Wiem, że macie problemy nas odsłuchać. Ogólnie planuję sobie kupić nowy telefon, bo mi się nie opłaca dawać do naprawy. Także wolę dołożyć i kupić sobie lepszy telefon. No sorry, że słyszycie mnie bardzo słabiutko. Trudno, musicie sobie podgłaśniać ogólnie, bo za kilka dni będę miał inny telefon i będzie trochę inaczej na mnie słychać. No ale to jak się mówi, takie życie. Ogólnie nie martwcie się, będziecie mieli trochę cicho, musicie sobie włączyć głośniej. Trudno, nic nie zrobię na razie. Też muszę poczekać na swoją wypłatę, żeby sobie kupić telefon. No zobaczymy, jaki kupię sobie telefon. Zobaczymy, zobaczymy. Ogólnie pozdrawiam was wszystkich. Wiem, że narzekacie, że jest bardzo cichutko. Nic już z tym nie zrobię. Po prostu coś z mikrofonem jest i już to nie opłaca się naprawiać. To jest też telefon swoje lata przeżył. Mi się nie opłaca, kupię nowszy, lepszy. I to wszystko. Pozdrawiam, elo.